Witam wszystkich, ja jestem Terror, a to jest trzeci odcinek z serii F E A R Perseus Mandate. Zaczynamy trzeci podrozdział, który się nazywa Firefight i koleś mi wchodzi w słowo. Dobra, na początku już tu rozwalamy dwóch typów. No i oni są biedni, zawsze im strzelam do pleców. Zawsze im strzelam w plecy, o tak to powiem, lepiej to brzmi. No to jakiś śmietnik, tu mam drzwi, o wózek od żula. I tu mam znowu naszych kolegów. Nie uciekaj, nie uciekaj. Oho, fajną gwiazdę zrobił w powietrzu. No to miałem dwie apteczki, to jest po prostu marnotrawstwo. <clears throat> Dwie apteczki, what the... No. Już po ostatnim odcinku trochę się boję. Nie, nie chcę wiedzieć, co się będzie działo, jak będzie moment z duchami.
We don't want you walking into a crossfire.
Mm, <laughs> wziąć? Nie, nie biorę. <laughs> O, jak trafiłem ładnie. No. Boom. Fuck. A jak w ogóle jakie brzmienie to jest tego. Koleś pewnie jest, nie? Serio zginął? Lol. Nie, jednak nie zginął, widzicie? Tędy wyjdzie. Nie. Bum. Jest taki granatnik, tylko trochę ulepszony. No, da się na samochód wskoczyć? Da się. Bronicy, lecimy dalej, ale... Wow. No się wystraszyłem trochę. Gincie. Co to było, lol. Ale kark <laughs> naciągnęło. I to ostro. Hmm, telewizory. Jakiś P C tu jest. Monitor. Dobra, nic. Nie będę kradł. <clears throat> Jak w swacie. Leci D V D pod pachę, nie? Tutaj zamknięte. Mm. Dobra, boję się. Dziwne jakieś odgłosy słyszę. Jakby ktoś się go golił. Ja pierdolę. O. Mm, zapasy nam dawają, czyli jednym słowem będzie rzeź. To będzie rzeź. Jest coś tu. I mamy kamizelkę.
Want us to find them. Professional courtesy. Rescue and recon then.
No znowu karabin. O, i checkpoint przy okazji. Znowu karabin snajperski, ale ja tego nie chcę.
Roger that.
Fuck, nie, to kamera. No, <laughs> nie. Boom. Czy ktoś? Wow, wow, nie! Widzie, widzieliście to? Odbiłem się od ziemi. Nic, ja sobie tu tak postrzelam z tego granatnika, do którego już amunicji niestety nie mam, skończyła się. Już mam więcej tej amunicji, no i po co mi to? Dobra, no nic, wymienię to. No to, no murzyn.
Keep your focus. Get to the data center.
No jestem cały czas skupiony, odczepcie się ode mnie. Dobra, koleś dostanie, nie wiem po co to ten celownik snajperski. Wiem przynajmniej, że mam ich na jeden strzał. Znowu parking, no. Też nie lubię parkingów z... Przez Feara dwójkę. Mm, dobra, tu nic nie ma, o, tu są jakieś drzwi. Albo będziemy musieli iść na górę, albo tutaj. Dobra, jednak chyba na górę trzeba iść. Speed limit pięć kilometrów na godzinę, dobra. <clears throat> Tak, jednak na górę musimy iść i pewnie, o, już tam widzę naszych kolegów. O Jezu, jakiego ja mam cela, nie, to jest przegięcie. Double kill, nie? Lol. <laughs> Nacisnąłem raz i broń mi dwa razy wystrzeliła, no. Dziwne strasznie. No tu coś mamy, nic tu nie mamy, też mało amunicji do tej broni. Nic, ja będę chodził cały czas z tym karabinem. Góry, na dół.
A T C is hiding something big, and we're caught in the crossfire.
O! <clears throat> Przynajmniej to się świeci. Niebieskie było na życie, a drugie, a tamto zielone było na ten spowolnienie. Dobra, lewo, nic, prawo, otwarte. Serio nie mam miejsca na to. O, o no <laughs> nie, nie chcę zginąć jak w swacie. Koleś strzelił w komputer i zginąłem po prostu. Gdzie on jest, what the fuck? Tu jest kutas kampi. No, spierdalaj.
Jeszcze żyjesz? No strasznie wytrzymali są mi to. Jak? Nic, ja robię krótkie cięcie i muszę zobaczyć, czy się dźwięk nagrywa, bo ostatnio Fraps mi szaleje. To zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem, możemy lecieć dalej i słyszy, ja słyszymy w tle, no, że ktoś do nas, nie wiem, czy do nas, czy do kogoś strzela. Ale kogoś potrzebuje wsparcia, lol. No, chyba do nas jednak strzelają, albo? A tu mamy, kurde, wow, co to było? Jakąś budkę chyba wysadziłem z hot dogami. No to nie była, no chyba to była budka z hot dogami albo coś. Ale to bardzo przepraszam. Tu mam jakieś blokady, ciężarówkę i alarm się włączył, lol. Niezbyt fajnie.
I've got Dead Mother breathing down my neck about Atlanta.
Dobra, tutaj e, widzimy, że nasi przeciwnicy strzelają sobie, tylko do kogo? Lol, oni się strzelają pomiędzy sobą. Ciota. <laughs> Nie miałem go zabić z broni, dostał hita i... Czemu w tej ciężarówce nic nie ma? Jeszcze amunicja powinna być, albo coś bardzo by się przydała. Na przykład do tego granatnika. Ale tylko zostało. Zauważyłem, że jak za każdym razem na przykład przeciwnik dostanie heada. Wow, ten koleś jest wytrzymały i to jak? Wymiana zdań, tak. Nic jakieś lepsze uzbrojenie mają. Dobra, nic, chodzimy po mieście. Dla mnie to jest nowość w Fearze, że chodzimy po mieście. Ja, ja tylko czekam na Residenta szóstkę. Oj, co to się będzie działo. Grałem we wszystkie części. Aha, to są moi lol.
That's all right, Sergeant.
Grałem we wszystkie części.
Nice to see you got all your fingers and toes.
You did good, sir.
Teraz tylko czekam na tą szóstkę.
Is there replica activity in the building?
No sign of replicas on the satellite.
Co, lecimy dalej, czy nie?
Proceed with extreme caution. We still don't know what we're dealing with.
I want an immediate feed of any and all data collected.
Nie!
Copy.
Stay close.
No i... Hmm. O, w końcu skończyliśmy pierwszy rozdział. No nic, e, skończyliśmy pierwszy rozdział, więc ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapki w górę i oczekujcie kolejnych odcinków e, z Feara. No to trzymajcie się ciepło, na razie.